Rurku,
No słucham Kamil Mendo.
no to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
No nie wiem, może ty Kamil Głąby jeden, a coś się ubrudziło?
Tak.
Oj Kamil, tragedię robisz no.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił.
Chuja na to poradzę, ja protestuję, Kamila ścierki nie ma, żebyś to umył, poproś tą lalę co tam ci pudruje nosek, żeby ci wypucowała stoliki, ja protestuję, poproś kogoś innego, mnie się nie chce.
A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował?
Żal mi cię, nie no żartuję, coś się wymyśli hech no.
Rurku, to nie jest coś wymyślić, dobra? Trzeba po prostu powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który się poczuwa, no minimum odpowiedzialności, co pokazujemy czterem milionom ludzi przed telewizorem.
Ja się wyjebałem i wstałem na stół, się położyłem i się osmarkałem.
Ujebany farbą, czy nie wiem czym, kurwa.
Już mówiłem, to ja się osmarkałem na stół. Przeróbka, Jarczana, pozdro, ludziska, hechu.